W niedzielę 10 sierpnia 2025 roku po godzinie 18:00 doszło do niewyobrażalnie tragicznego w skutkach wypadku w niewielkiej miejscowości Grobla w powiecie radomszczańskim na terenie województwa łódzkiego. Zgodnie z napływającymi informacjami kierujący samochodem osobowym marki Opel brutalnie wjechał w grupę pieszych pielgrzymów. W wyniku zdarzenia poszkodowanych zostało łącznie aż 10 osób, w tym bezbronne małe 2,5-letnie dziecko. Sprawca zdarzenia, 54-letni mężczyzna, był całkowicie pod wpływem alkoholu. Na miejsce natychmiast zadysponowano potężne siły i środki ratunkowe, w tym śmigłowce lotniczego pogotowia ratunkowego. Szczegóły zdarzenia zaczęły niemal natychmiast spływać od służb krótko po wypadku. Oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Radomsku, aspirant Dariusz Kaczmarek, w rozmowie z mediami potwierdził te mrożące krew w żyłach fakty. 54-letni kierowca najechał na niczego nie spodziewającą się grupę pielgrzymów idącą drogą. Jak się okazało, mężczyzna był nietrzeźwy. Miał znacząco ponad promil alkoholu w wydychanym powietrzu, przekazał aspirant Kaczmarek. Dodał również, że cała pielgrzymka liczyła łącznie 156 osób i pochodziła z powiatu opoczyńskiego, z miejscowości Białaczów i Żarnów. Informacje te uzupełniła nadkomisarz Aneta Sobieraj z Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi, która w rozmowie z Polską Agencją Prasową precyzyjnie uściśliła, że badanie wykazało u kierowcy 1,3 promila alkoholu. Nadkomisarz Sobieraj podkreśliła również, że mężczyzna został natychmiast zatrzymany i odizolowany od innych, pozostaje aktualnie do dyspozycji prokuratora. Z relacji policjantów wynika, że kierowca Opla najechał na tył zwartej, poruszającej się jezdnią pielgrzymki. Do zdarzenia doszło na wąskiej drodze powiatowej prowadzącej przez las w kierunku Przedborza, gdzie pątnicy mieli zaplanowany swój kolejny nocleg. Jest to trasa rzadziej uczęszczana, zazwyczaj spokojna i często wybierana przez pielgrzymki zmierzające na Jasną Górę. Co równie wstrząsające, po spowodowaniu wypadku 54-latek nie opuścił pojazdu, lecz tchórzliwie zamknął w nim drzwi. Policjanci zjawili się natychmiast z komisariatu policji w Przedborzu i zatrzymali tego mężczyznę, relacjonował aspirant Kaczmarek. Zapowiedział, że czynności zatrzymanym zostaną wykonane po jego wytrzeźwieniu, a następnie zostaną mu postawione zarzuty. Na miejscu przez wiele godzin pracowali funkcjonariusze policji pod ścisłym nadzorem prokuratora, zabezpieczając wszelkie możliwe ślady i skrupulatnie ustalając dokładne okoliczności tej niewyobrażalnej tragedii. Równie wstrząsający i dramatyczny obraz wyłaniał się z informacji przekazywanych przez Państwową Straż Pożarną. Brygadier Jędrzej Pawlak, rzecznik prasowy łódzkiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, poinformował, że pierwsze zgłoszenie o wypadku wpłynęło na stanowisko kierowania do służb o godzinie 18:03. Na miejsce zadysponowano aż 8 zastępów Straży Pożarnej. Brygadier Pawlak przekazał kluczową informację dotyczącą stanu poszkodowanych. Na szczęście wszyscy ranni są przytomni, ale niestety mają liczne złamania. To kluczowa informacja, że obrażenia, które odnieśli, nie zagrażają ich życiu. Dodał również, że jako pierwsi pomocy zaczęli udzielać ratownicy z karetki, która fabrycznie zabezpieczała pielgrzymkę, co miało kluczowe znaczenie w tych krytycznych pierwszych minutach po wypadku, gdy liczyła się każda sekunda. Dodatkowo akcja ratunkowa była prawdziwym wyzwaniem logistycznym i była skomplikowana ze względu na leśne położenie miejsca zdarzenia oraz utrudniony dojazd. Na miejsce wezwano aż 3 śmigłowce Lotniczego Pogotowia Ratunkowego z różnych baz w Łodzi, Kielcach oraz Katowicach, co jest procedurą stosowaną w przypadku zdarzeń masowych. Jak wyjaśnił brygader Pawlak, utrudnieniem był fakt, że miejsce lądowania śmigłowców musiało zostać wyznaczone przez doświadczonych strażaków w odległości około kilometra od wypadku. Zdarzenie miało miejsce na drodze, która jest w lesie. Miejsce lądowania śmigłowców jest oddalone około kilometra od miejsca zdarzenia, dlatego też strażacy musieli dowozić kładami i samochodami terenowymi załogi ze śmigłowców ratunkowych na miejsce zdarzenia, tłumaczył rzecznik straży. Ostatecznie, jak potwierdzono, 3 najciężej ranne osoby wymagającej natychmiastowej interwencji w specjalistycznych ośrodkach zostały przetransportowane do szpitali drogą powietrzną. Wśród 10 łącznie poszkodowanych, którzy w wyniku bezmyślnego aktu agresji trafili pod opiekę medyczną, oprócz 2,5-letniego dziecka znajdowały się głównie osoby dorosłe w wieku od 29 do 49 lat. Byli to ludzie w sile wieku realizujący swoją coroczną, głęboko zakorzenioną w tradycji religijną powinność. Niestety najciężej ranny został 31-letni mężczyzna, którego stan z uwagi na rozległe obrażenia wielonarządowe od początku określano jako poważny i wymagający pilnej operacji. Cała ta skomplikowana logistyka medyczna zadziałała bez zarzutu i ranni zostali sprawnie rozwiezieni, zgodnie z precyzyjnym planem koordynatorów medycznych do specjalistycznych szpitali w różnych miastach, m.in. w Końskiej, we Włoszczowej, Radomsku, Łodzi i Częstochowie. Ta szeroko zakrojona operacja miała jeden cel. Wszystko po to, aby zapewnić im jak najszybszą i najbardziej specjalistyczną pomoc dostępną w regionie. Pielgrzymka, której radosny i pełen wiary marsz został tak tragicznie przerwany, to grupa numer 3 z kolumny opoczyńskiej pierwszej pielgrzymki diecezji radomskiej na Jasną Górę, znana w lokalnej społeczności jako grupa Żarnów, Białaczów, Żelanowice. Pątnicy, którzy fizycznie nie odnieśli obrażeń, ale będąc naocznymi świadkami dramatu, byli w głębokim szoku psychicznym, zostali natychmiast otoczeni troskliwą opieką i przetransportowani do gościnnych murów publicznej szkoły podstawowej przy ulicy Mostowej w Przedborzu, gdzie dzięki zaangażowaniu lokalnych władz i wolontariuszy zorganizowano dla nich bezpieczny i spokojny nocleg oraz zapewniono tak potrzebne w tych trudnych chwilach wsparcie psychologiczne i duchowe. Jako pasterz diecezji, czując się odpowiedzialnym za swoich wiernych, jeszcze tego samego wieczoru bardzo szybko i z głębokim smutkiem na tragiczne wydarzenia zareagował biskup diecezjalny radomski Marek Stanisław Solarczyk. W specjalnym oświadczeniu opublikowanym w mediach społecznościowych, aby dotrzeć do jak największej liczby osób, zwrócił się on do wiernych z ojcowskim i pełnym bólu przesłaniem.
Moi drodzy, dziś w kolumnie opoczyńskiej radomskiej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę miał miejsce wypadek. Pijany kierowca samochodu osobowego wjechał w pielgrzymów z grupy numer 3 Żarnów Białaczów Żelazowice. Proszę o modlitwę w intencji wszystkich osób poszkodowanych i ich bliskich, a także w intencji całej naszej diecezji radomskiej. Maryjo Królowo Polski, módl się za nami. Ten poruszający apel biskupa był nie tylko wyrazem solidarności duchowego wsparcia dla wszystkich dotkniętych tą tragedią, ale także próbą zjednoczenia wspólnoty w bólu, w obliczu nieszczęścia i otoczenia wspólną, gorącą modlitwą wszystkich zaangażowanych w to dramatyczne wydarzenie, w tym także służb ratunkowych. Ta tragedia, odbijająca się szerokim echem w skali całego kraju, stanowi niestety kolejne boleśnie dramatyczne przypomnienie o śmiertelnym zagrożeniu, jakie na drogach stwarzają nieodpowiedzialni i nietrzeźwi kierowcy działający z premedytacją i bez wyobraźni. Miejmy nadzieję, że wszczęte niezwłocznie dochodzenie pod nadzorem prokuratury będzie teraz miało na celu nie tylko dokładne wyjaśnienie, z jaką prędkością poruszał się 54-latek, czy był pod wpływem innych substancji i jakie dokładnie zarzuty prokuratorskie zostaną mu postawione, ale i odtworzenie minuta po minucie przebiegu zdarzeń, a niezawisły wymiar sprawiedliwości będzie musiał mu wymierzyć sprawiedliwą i adekwatną karę, która będzie przestrogą dla innych. Teraz dla poszkodowanych i ich najbliższych rodzin rozpoczął się niezwykle trudny, długi i pełen wyzwań czas leczenia i rehabilitacji, zarówno fizycznej, jak i psychicznej, a dla całej społeczności pielgrzymkowej, a także dla wszystkich ludzi dobrej woli, okres głębokiej żałoby i refleksji nad tragedią, nad kruchością ludzkiego życia i trudnym do pojęcia sensem cierpienia, które w tak brutalny sposób niespodziewanie przerwało ich drogę wiary i nadziei. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, to zostaw koniecznie łapkę w górę pod tym filmem i subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych najnowszych wiadomości. Dziękuję.